Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Mafia Krypto. Słuchajcie, dzisiaj przyszedł czas na zakup następnego projektu do portfela Krypto Skarbonka. Tak jak opowiadam w moich filmach wcześniejszych o różnych zagadnieniach, o różnych rzeczach związanych z inwestowaniem, czy to będzie ryzyko, czy to będzie wybór projektu, czy to będzie top 10, 20 czy 30, za każdym razem musimy podjąć niestety ryzyko, które jest obarczone zakupem, zainwestowaniem naszych pieniędzy. Dzisiaj musimy wybrać następny projekt do tego naszego kontentu, do tego naszego celu, który mamy osiągnąć, kiedy nadejdą fajne dni, czyli hossa tutaj na giełdzie kryptowalut. Tak jak mówię i mówiłem, tych projektów jest naprawdę mnóstwo i można przebierać, wybierać w tym, jakie te projekty znajdą się na naszym portfelu. Ja dzisiaj skoncentrowałem się na jednym z takich, myślę, że bardzo znanych projektów i dla niektórych wydało się śmieszny, dla niektórych wydało się bezsensowny, bo ktoś mi powie, że tych projektów związanych z zdecentralizowanymi giełdami jest o wiele, wiele, wiele więcej i mają bardziej lukratywną przyszłość. Ja jednak oprę się na pewnych faktach, które można odczytać z tego dzisiejszego mojego odcinka i powiem Wam jeszcze troszkę coś więcej, żebyście zrozumieli mój wybór. Słuchajcie, żeby można było zacząć ciąg dalszy tego odcinka, no trzeba byłoby zerknąć, jak wygląda to nasze portfolio. No jak widzicie, jesteśmy niestety poniżej ceny zakupu, czyli 29,61. No i co? No i tak jak powiedziałem, gdzieś tam w tych kuluarach tego ogromnego świata, oceanie tych wiadomości i tych przewidywań mamy coraz więcej pojawiających się wiadomości, że czeka nas ogromny kryzys i że kryptowaluty dotknie on bardzo dotkliwie, że będą ogromne spadki, że krew się poleje, no i tak dalej, i tak dalej. I teraz pewnie większość osób zastanawia się nad tym, czy w ogóle warto w ten projekt wchodzić, ten kryptoskarbonka, no przecież w tym momencie kupujemy te projekty, a za chwilę będą mogły one kosztować jeszcze minus 50%. Powiem Wam tak, nie ma multiuniwersalnego sposobu na to, żeby wykluczyć wszystkie bodźce, które mogą nas dotknąć w czasie inwestowania pieniędzy, a tym bardziej w tak niestabilny rynek jak kryptowaluty. Przejdźmy więc do tego, co jest istotne w dzisiejszym odcinku, czyli do zakupu naszego projektu i dodaniu go do naszego portfela.
Słuchajcie, na sam początek powiem Wam, dlaczego i po co wybrałem projekt Naleśniki, czyli pancakeswap. Słuchajcie, żeby to jaśniej i wyraźniej tu Wam powiedzieć, no to tutaj mamy takiego pana jak Cyprys S. I on stworzył tutaj taki wątek, czyli czym jest i jak działa pancakeswap, tak? Jest jednym z najbardziej popularnych projektów DeFi zbudowanych na Binance Smart Chainie, tak? Jednak poza zwykłymi yieldami, farmingiem, Pancake oferuje wiele innych produktów, dzięki którym inwestorzy mogą zmaksymalizować swoje zyski. To sprawia, że pancakeswap jest silnym konkurentem podobnych projektów, tak jak Uniswap. I to myślę, że tytułem wstępu powinno wystarczyć, a tu mamy dalej rozpisane, co i jak możemy osiągnąć dzięki pancakeswap, tak? Czym jest, jak działa, ale tu mamy syropy, czyli poolsy, tak zwane pule płynności, tak zwane możemy tam uczestniczyć, obstawiać i otrzymywać ciastka, tak? Znaczy naleśniki, jak ktoś woli. Mamy te opłaty transakcyjne niskie, bo jest to zbudowane na Binance Smart Chainie. Mamy też loterię, mamy NFT i mamy również różne możliwości uczestniczenia w różnych blockchainach poprzez właśnie tą wymianę, poprzez pulę płynności, poprzez farming, tak? Yield farming. I jeżeli ktoś jest zainteresowany, żeby zgłębić więcej taki, można by było powiedzieć, świat tych zdecentralizowanych giełd, no to trzeba by było sobie wejść w ten artykuł i przeczytać go dokładnie. Ja mówiłem wcześniej już, że będę się starał pokazywać rzeczy, które są powiązane z krypto skarbonką i ktoś mi się zapytał, czy staking będzie tutaj dodawany jako forma inwestowania w kryptoskarbonkę. Mówiłem to już też również na samym początku, że jeżeli będzie możliwość uczestniczenia w jakimś pobocznym tutaj przedsięwzięciu związanym z naszym projektem kryptoskarbonka, to będzie on brany pod uwagę. No i takim właśnie pobocznym projektem jest możliwość obstawienia pul płynności czy na yielding farming, tak? I zaraz Wam pokażę, jak to wygląda mniej więcej, bo jeżeli sobie tutaj też również otworzymy, moi drodzy, Twittera naleśników, no to będziemy mogli przeczytać, że oni cały czas działają i to bardzo intensywnie, tak? Teraz działają na podłożu tu Arbitrum. Możecie sobie zobaczyć, że można zdobyć ekskluzywne NFT. Później zobaczycie, że uruchamiamy nowe farmy na Arbitrum i Base, czyli stawiaj ARB USDT i ARB USDC. Zarabiaj właśnie naleśniki, czyli ciastka. I to jest też kluczowym aspektem, jeżeli mówimy przez pryzmat inwestowania i podjęcia decyzji o jakiejś giełdzie zdecentralizowanej, która będzie oferowała nam jeszcze różne, różne dodatkowe rzeczy.
I ja z pancakeswap poznałem się bardzo dawno, w sensie poznałem się to, że inwestowałem i naprawdę dzięki tej możliwości tutaj zarabiania dodatkowych funduszy, no pomnożyłem swój kapitał czasami to w znaczny sposób, tak? Pewnie większość z Was o tym wie, na pewno większość z Was zdaje sobie z tego sprawę, ale zobaczcie, że jeżeli wejdziemy sobie na stronę tutaj, no to wiadomo, że musimy połączyć swój portfel. Tu mamy możliwość, zobaczcie, ilu już blockchainów i uczestniczenia w nich poprzez właśnie tę giełdę pancakeswap. Zobaczcie, mamy i Aptosa, i Base, Linea, Arbitrum, ZK-Sync, Polygon, Ethereum i Binance Smart Chaina. Dzięki temu możemy, moi drodzy, jeżeli sobie weźmiemy tutaj, wejdziemy w Earn, czyli w możliwość farm lub obstawiania pul płynności syropów, no to zobaczcie, nie wiem, czy mnie tu przeniesie, żeby Wam pokazać, no to zobaczcie, tu mamy ten główny aspekt, który również przyświeca nam, czyli pomnażania naszych funduszy. Oczywiście mamy tu pulę, mamy tu farmy, które są powiązane poprzez obstawianie dwóch wartości, czyli i ciastek, i na przykład stabli, czyli BUSD, tak, czy USDT. Ale wszystko jest przecież w naszym portfelu możliwe, bo my operujemy cały czas stablami, tak, które są poniekąd naszym czynnikiem do zakupu na giełdzie scentralizowanej, czy to będzie zdecentralizowanej właśnie wybranych projektów kryptowalutowych. Więc gdzieś możliwe jest, że w którymś tygodniu po prostu taką pulę, znaczy taki farming sobie gdzieś zarzucimy, tak? No bo nie mówię, że nie jest to możliwe. Oczywiście będzie trzeba przerzucić pieniądze do portfela, ale przecież większość z Was to robiła, a jeżeli mówimy tutaj o wyborze właśnie Binance Smart Chain, to te opłaty są naprawdę za przesył znikome, czy za operacje, które wykonujemy na danej farmie też są znikome. Oczywiście, jeżeli ktoś nie chce łączyć tych pul, tworzyć tej liquidity staking, no to może wziąć sobie pulę płynności i tutaj również obstawić pojedynczy walor i otrzymywać z tego tytułu ciastka, tak? No i tu macie do wyboru, do koloru, zobaczcie, ile możliwości i ile projektów kryptowalutowych, tak? Więc tak to, moi drodzy, wygląda, jeżeli mówimy o wyborze tego projektu do naszego portfela.
Tych zagadnień związanych z zdecentralizowanymi giełdami no jest olbrzymia ilość, ale mówię, te naleśniki są jako drugie w tej hierarchii płynności, jeżeli mówimy o uczestnictwo danych inwestorów, tak? Na pierwszym miejscu tam nie wiem, kto teraz w tym momencie jest, ale na drugim jest właśnie pancakeswap i tutaj skupia się wiele, wiele osób, które no gdzieś widzą swój potencjalne pomnożenie swoich wartości i zdobycie jakichś zysków, tak? Tych, mówię, opcji tutaj i możliwości jest naprawdę dużo. Są gry, są również, zobaczcie, mamy tutaj loterię, można kupić sobie bilet i tak to wszystko wygląda, jest tego ogromnie wiele. Ja nie chcę Was zanudzać, bo wiem, że ludzie są skupieni tylko i wyłącznie na tym, żeby zobaczyć, co ja kupuję do portfela i to wszystko, reszta ich nie interesuje, bo najważniejsze jest tylko i wyłącznie ten wybór tego projektu. Właśnie nie, bo to, co będziemy robić na tym portfelu Krypto Skarbonka, to, co ja powiedziałem, pozwoli Wam nauczyć się wielu rzeczy, które będą no niezbędne do tego, żeby później, kiedy przyjdzie okres jakiegoś dobrego tutaj czasu, będzie możliwość tego dwukrotnie pomnażania, tak? Czyli no, farmy, mówię, te syropy, te pule płynności, tak? Te pule, to będzie to taka dodatkowa wartość, która będzie mogła nam w tym portfelu stwarzać zarobek, tak? Nie każdy brał udział w tym, nie każdy do tego się odnosi tak optymistycznie, niektórzy sceptycznie, dlatego że no to też jest obarczone jakimś tam ryzykiem i utratą swoich finansów. I teraz pokazałem to w mniej więcej takim mniej więcej zarysie, tak? No bo mówię, to wszystko będę jeszcze omawiał. Ja nie chcę tworzyć tutaj kontentu, który trwa godzinami i zawracać wam głowę i mącić. To wszystko będziemy sobie omawiali w późniejszym terminie, tak? Kiedy będziemy brali w tym udział. I teraz na giełdzie Bybit wchodzę sobie, oczywiście. Twittera już nie chcę wam pokazywać, bo tam jest naprawdę ogrom informacji dotyczących różnych przedsięwzięć, które naleśniki robią, tak? Wybieram sobie tutaj ten projekt Cake, tak? No i tu widzimy po prostu, jak to wygląda. No oczywiście mamy spadek cały czas. Najwyższa cena, jaka była oferowana za naleśniki, był 40 dolarów. Gdybyśmy zerknęli sobie na wartość teraz, która jest, chyba tutaj nie wiem, czy będzie widać, że to było 40 dolców.
Tutaj nie jest to pokazane, ale 40 dolarów była największa wartość. A więc jest dosyć spory potencjał do tego, kiedy przyjdą dobre czasy, kiedy projekty wrócą do swoich ATH, że będzie to dosyć spory wzrost. Ja nie liczę oczywiście, mówię to tylko dla tych, którzy zastanawiają się, czy warto, bo niektórzy przeliczają swoje inwestycje na X do osiągnięcia, a nie na sprecyzowany po prostu racjonalny zysk, tak? No i biorę tutaj sobie buy, tak, czyli przechodzę do zakupu. Mamy taką cenę, że 15,73, wpisuję tutaj naszą wartość, czyli 15 dolarów i biorę buy, tak? No i projekt, o, nie kupił się, dlaczego? A, bo tu już podskoczyła cena na 80. No dobrze, poczekamy chwilę, ja może coś powiem, może to się uda nam kupić. 88 już, no proszę bardzo. To raczej nie uda nam się tego kupić. Dobra, zmieńmy to, pokażę Wam, jak to ja anuluję. No można tu byłoby 82 już jest. W sumie to nie jest duża wartość. 80, 78. No może nam się uda za chwilę kupić, zaraz zobaczymy. 73 już tu widzę było. Przez chwilę. 85. Chciałbym to pokazać, wam dodać, żeby nie czekać tutaj, bo to mówię, to nie są jakieś wartości, które zmieniają naszą jakąś pozycję, tak? Czy ja to kupię za 81, czy za 87. Dobra, wezmę to, anuluję i ustawię tutaj 80 i wezmę tutaj 15 dolarów i na 80 myślę, że szybciej nam się to uda. 87 jest końcówka. No i właśnie, jeżeli to sobie gdzieś tam w tym portfelu naszym wyląduje za chwilę, jeżeli uda nam się to za chwilę kupić w takiej cenie, no to myślę, że to będzie następny krok do tego, żeby tą naszą wartość informacyjną, tą naszą wartość dodatnią cały czas powiększać, w sensie takim, że no, uczymy się czegoś nowego. Jest 81, będzie 80, ktoś 90. Widzę, że boty tutaj fajnie działają, fajnie wybijają górne wartości. No i to tak widzicie, tak to jest właśnie.
A propos właśnie tych botów, głównie, moi drodzy, na takich giełdach operują, można by powiedzieć, boty, które skupują w danych widełkach cenowych dany projekt, tak? Co to ma w ogóle na celu? No, na celu ma to dla zainteresowanego jest to kupowanie kaskadowe, czyli bot skupuje po określonej wartości, a później, kiedy przychodzi moment, który odwraca, można powiedzieć, trend, on kaskadowo będzie sprzedawał również taki projekt. Zobaczcie, dlaczego ja mówię, że tu działa bot. Zobaczcie, dolna wartość, która jest tutaj, jest 65 teraz ustawiona. My ustawiliśmy 80, to naprawdę jest o wiele więcej do ceny zakupu, a cały czas nie możemy zejść do tej wartości, nikt nie chce nam sprzedać po tej cenie, a u góry, jak zauważycie, skaczą nam wartości 83, 84, ale nigdzie się nie zbliżamy do 80. Znowu mamy 89, ale bot cały czas tą cenę gdzieś oscyluje. Kiedy ja podniosę to na 84, skoczymy jeszcze wyżej. I tak będzie to ta cena, jak zobaczycie, cały czas regulowana, podbijając wartość danego projektu. Być może ktoś skupił o wiele, wiele wcześniej dzisiaj i robi sobie jakiś tam zarobek dzienny, tak? Na zwykłym spocie, moi drodzy. To nie jest niemożliwe i to nie jest to jakąś tutaj fanaberią, tak? Po prostu robi sobie jakiś, no zobaczcie, 81, no i znowu 87 mamy, tak? No ktoś, bot jest ustawiony o jakąś wartość większą, żeby cały czas podbijać cenę. Kiedy ja ustawię 81, to najniższa wartość, którą tu osiągniemy, za chwilę będzie 82. No dobra, zróbmy to 83, żeby Wam pokazać, że tak jest. Zrób to 83, ciekawe, czy ktoś nam to sprzeda. Już podbiłem teraz wartość, zobaczycie, że najniższa, jaką teraz bot będzie oferował, będzie 84. 85 jest?
I 89, i 87. I tak właśnie, moi drodzy, działają i funkcjonują tutaj w tym całym <laughs> ekosystemie, w tych wartościach, które się pojawiają, działają właśnie boty, które zarabiają dla niektórych osób pieniądze. Czasami takim botem, czy taką wartością operuje giełda, która zarabia w ten sposób swoje pieniądze, no żeby jakoś funkcjonować. To nie jest tak, jak dla niektórych się wydaje, że giełdy to tylko i wyłącznie zarabiają pieniądze poprzez trading, tak? Że tam największe jest koszenie umysłów, czy tam koszenie tych różnych pozycji. No tu również mamy prosty przykład, że bot działa, zobaczcie, 84, to co ja powiedziałem, i mamy 87. I tak będzie cały czas tutaj to nam skakać, tak? Dobra, wezmę, moi drodzy, zrobię 90, bo nie będę tutaj się bawił z tym. 91 zróbmy i kupimy to sobie. To naprawdę dla nas to jest marginalny błąd. Dobra, i kupiłem to sobie. O, co ja tutaj mam? Dobra, to zobaczmy na portfelu, czy znalazł się 91 był, jeżeli dobrze pamiętam, kupiłem, tak? Jest to? Jest. No tak. 90, 12. 92 sztuk jest, a kupiłem po 1,1591. Więc dodajmy sobie tutaj naszą następną wartość do portfela. Portfolio, tutaj mamy, wpiszemy sobie, jest, dodajemy. Tutaj mamy cenę 1,591, a tutaj mieliśmy 12,91 chyba, dokładnie mówiąc, 91. Ale jeszcze zobaczę dokładnie, ile jest. 12, 9, 2, 80, 9, 2, 80, 9, 2, 80, dobra. I tutaj dodajemy. No i mamy tu nasz następny projekt. O, tu wyszło no, za równe 15 dolarów, tak jak widzicie. Więc mamy w tym momencie, moi drodzy, gdzieś pokazało nam, że mamy 47% wzrostu. Nie patrzcie na to, tutaj przez ten pryzmat, bo my dodaliśmy po prostu pieniądze do naszego portfela, czyli następny zakup. Największą wartością, która nas interesuje, to jest wartość 45 dolarów, tak? A nie mamy ich w obecnej chwili, bo ta kwota jest 44,53, więc jesteśmy poniżej wartości zakupu. Ale trzy projekty już są na naszym portfelu, więc spokojnie sobie obserwujemy, co będzie się działo dalej. Podsumowując ten odcinek, moi drodzy, tych projektów, które będziemy wybierali do naszego portfela, będzie coraz więcej, oczywiście z każdym tygodniem. I to, co może zaskoczyć niektórych, to ja nie szukam tutaj na siłę projektów, które no, są jakimiś nowościami. Tak? No bo gdzieś to, co mówiłem w poprzednim odcinku, top 20 czy top 10, są ludzie, którzy gdzieś wyszukują projektów czy innych rzeczy, które będą pojawiały się przez pryzmat tego, że one są nowe, wnoszą jakieś nowe rozwiązanie, nie były jeszcze notowane w ciągu ostatniej hossy, która odbyła się, a więc dla nich jest to kluczem do tego, żeby zarabiać z tego tytułu, kiedy ta hossa nadejdzie, jakieś olbrzymie zwroty. Tak? Dla mnie, ja uważam, że projekt ma nieść coś i mieć wartość, która jest fundamentalna w sensie takim, że to za chwilę nie zniknie z rynku, czy za chwilę nie upadnie, tak? Znaczy nie upadnie w sensie takim, że zwiną się wszyscy założyciele, wyciągną dywan, pieniądze pójdą gdzieś w siną dal, a my zostaniemy po prostu z niczym. Jak na razie to tu można powiedzieć, tworzy się tu peleton, tworzy się tu czołówka, która jest, można powiedzieć, jakimś tam fundamentem tej pierwszej top 100, tak? Bo mamy i tutaj Pancake'a, mamy XRP i mamy ARB, tak? Czyli Arbitrum. Chciałem dodać inny projekt do tego mojego tutaj zestawienia, ale myślę, że nie będę Wam <laughs> mówił dzisiaj o tym, dlatego żeby nie zakłócać tej myśli przewodniej, tak? W sensie takim, że no kupujemy to i rozmawiamy o tym. A jeżeli ktoś ogląda moje tu filmiki, no to pewnie zwróci uwagę, że mówiłem o pewnym projekcie w poprzednich filmikach i będzie też również oglądał moje przyszłe filmiki, niekoniecznie już związane, bo ten tydzień, który będzie następował w następnym etapie zakupów, to będziemy mówili różne inne rzeczy, które są związane z projektami kryptowalutowymi, na co warto zwrócić uwagę w ciągu tego tygodnia, czy na jakie zagadnienia, i pomiędzy tymi zagadnieniami przewijają się też również projekty, które gdzieś mnie interesują i gdzie ja kupuję do mojego prywatnego, którego nie widzicie, portfela również. No bo ja tylko nie zajmuję się tutaj tym, że inwestuję sobie po 15 dolarów, moi drodzy, i kończę na tym moją działalność. To jest dla Was zrobione, żeby pokazać Wam funkcjonalność, ekosystem, blockchainy, operacje najróżniejszego rodzaju, zdecentralizowane giełdy, scentralizowane giełdy, możliwości i tak dalej. To jest zrobione dla widzów. A dodatkowo jeszcze gdzieś poniekąd poruszam się po innej tutaj, innych wartościach, innych projektach, ale mówię i komunikuję to też również w tych moich filmikach, które się tu będą pojawiały na tym kanale. Dziękuję serdecznie za dzisiaj. Moi drodzy, no chciałbym, żebyście naprawdę gdzieś pomogli mojemu kanałowi w sensie takim, że dali tą łapkę i tą kropkę w komentarzu. Będę naprawdę serdecznie za to wdzięczny. Trzymajcie się, cześć.